Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest aktor Sebastian Fabijański. Witam Cię bardzo serdecznie, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dobry, cześć. Proszę.
Sebastian, w jednym z wywiadów, którego udzieliłeś bodajże jakieś 4 lata temu, powiedziałeś, że Twoim marzeniem jest zagranie wojskowego. No i zdaje się, że marzenie się spełniło, bo była misja Afganistan, więc na początku zapytam, czy wiele takich marzeń udaje Ci się realizować ostatnio?
Wiesz co, akurat tak, myślę, że akurat jeżeli chodzi o realizowanie swoich jakichś tam marzeń, może duże słowo, w sensie jakichś tam zainteresowań po prostu, kierunków, w które chcę zmierzać.
Mhm.
I to zdecydowanie tak, zdecydowanie. Jakby wszystko na razie idzie sobie takim swoim torem. Ja nie mam jakiegoś takiego parcia, żeby coś było szybciej. Mam różne pomysły odnośnie, może się zastanawiam, czy reżyseria, może pójdę do szkoły albo wyjadę gdzieś coś.
Mhm. Mhm.
No, różne pomysły mam w głowie, ale wszystko jest...
Nie narzekasz.
Nie, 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 nie. Bardzo, bardzo fajnie, ciekawe, ciekawe życie.
Mhm.
Nie spodziewałem się, że takie może być w moim przypadku, bo wyrastałem w takich rejonach mocno hip-hopowych, wiesz.
Mhm.
Ja byłem krótko ostrzyżony, czapka do góry, szeleścik, szerokie spodnie.
Mhm.
No, sam też się trochę zajmuję muzyką hip-hopu, bo jakby lubię to po prostu. To jest jakby gdzieś prawda, która mnie interesuje.
Ale raczej hobbystycznie niż...
Hobbystycznie tak, znaczy ja piszę sobie,
Mhm.
zrobiłem parę kawałków. O dziwo całkiem, całkiem nieźle ocenionych. Ale jakby nie mam parcia, żeby to gdzieś pchać.
Coś wydawać. Mhm. Ale chyba nie zawsze było tak, że było tak kolorowo i że wszystko dobrze szło, bo ty przyznałeś w jednym z wywiadów, że wiele razy w życiu dostałeś po tyłku, więc co to za trudności, które napotykałeś na swojej drodze i jak po tym tyłku dostałeś?
Mhm. No tak, no było coś takiego. Parę razy się zdarzyło, że coś się nie udało i było trzeba <laughs> spuścić głowę i powiedzieć sobie życie. Ale tak, ale na pewno jednym z takich, wiesz, ja 4 razy do szkoły teatralnej zdawałem.
Mhm.
Wiesz, ja nie twierdzę, że ja powinienem się dostać za pierwszym razem. Po prostu widocznie taki miał być rytm. Gdzieś jakby ja jestem wyznawcą raczej teorii, że owszem, dzieją się rzeczy przypadkowe, ale większość jakby gdzieś ma swój sens i później albo my jakby dorabiamy sobie historię, ideologię do tego, że a to tak miało być dlatego, bo i ja wtedy to...
Mhm. Mhm.
Ale gdzieś to tak jest. Ja na przykład się cieszę, że się nie dostałem za pierwszym razem do szkoły, bo ja przyszedłem na egzamin z gumą do żucia.
No, nie będę opowiadał, bo to nic przyjemnego na pewno. <laughs> W sensie, no, tak jak wyobrażasz sobie mnie z tych czasów hip-hopowych, to tak mi nagle wpadło do głowy, że będę zdawał przez kolegę zresztą.
Mhm. Pierwszy raz był bardziej dla zabawy niż jakoś poważnie.
Ta, w ogóle taki eksperymentalny po prostu, jakby, wiesz, ja nie wiedziałem jakby w którą stronę.
Mhm.
Ja <laughs> myślałem sobie, dobra, napiszę maturę. Ambitnie poszedłem, bo oczywiście nowa matura i tam rozszerzona historia, rozszerzony WOS, rozszerzony polski, angielski rozszerzony.
Mhm.
No i zdałem tę maturę całkiem nieźle. Faktycznie zdawałem do szkoły, na stosunki międzynarodowe na UW. Też. No ale jakoś tak jak się nie dostałem, to jakoś się zdenerwowałem <laughs> i stwierdziłem, że to jakaś ambicja się, wiesz, że taka męska typowa, męska, ludzka.
Mhm.
W ogóle życie jakby, wiesz, ja raczej nie jestem z tych, którzy tak bezpiecznie, nie? Tylko jakby ja lubię czasem po prostu coś zrobić nawet świadomie źle.
Mhm.
I wiem o tym, że źle robię, i wiem o tym, że głupio robię, ale jestem tak uparty w tym, że po prostu nie jestem w stanie sobie w ogóle nikt mi nie... Mama, ojciec, nie wiem, mój guru mentalny, duchowy, Jan Paweł II powiedziałby mi nie rób tak, on zrobił. Dlatego, żeby właśnie dostać strzała, żeby się przekonać, że to nie jest dobry wybór.
Na przekór.
No i tak było. I tak było, ale ja też lubiłem trochę to takie balansowanie. Bo przynajmniej nudno nie było, ja się strasznie szybko nudzę w ogóle. <laughs>
Ale wracając jeszcze na chwilę do tych egzaminów do szkoły teatralnej, to mówisz, że za pierwszym razem poszedłeś bardziej dla przygody, niż że wiązałeś z tym jakąś przyszłość.
Tak.
To, co wcześniej nie miałeś żadnych doświadczeń aktorskich i nie próbowałeś nigdy niczego?
Co to było śmieszne. Kiedyś jak, wiadomo, tam jakaś podstawówka czy coś.
Mhm. Konkursy recytatorskie.
Jakiś, nawet nie, ja raczej nie pchałem się w takie, to jest specyficzny rodzaj towarzystwa w szkole.
Mhm.
Jest towarzystwo recytatorskie i oni są tacy. I do nich się tam nie pchałem, ale jakieś jasełka, wiesz, takie rzeczy.
Mhm.
Ja mieszkałem na osiedlu, które się nazywało SBM Sztuka. To jest w zasadzie bardzo niedaleko, na Nałęczowskiej, tam Sobieskiego, Sadyba.
Mhm.
I tam mieszkało bardzo wielu aktorów. I były jakieś jasełka i po tych jasełkach ja grałem Heroda. Berło w moich rękach. <laughs> Mówiłem, oglądałem ostatnio, też jakiś czas temu, to śmieszne to nagrane jest. No i podeszli do moich rodziców aktorzy czynni, którzy mieszkali tam i przyszli obserwować swoje dzieci.
Mhm.
I powiedzieli, żeby jakby przypilnować, bo może naprawdę się fajnie to rozwinąć.
Coś tam zrobić.
I ja w ogóle dostałem propozycję dubbingu i później po tym zaproszony dostałem do słuchowiska radiowego i I w zasadzie się skończyło to na tym. Ja później jakby, wiesz, jak już miałem, świadomie wybierałem, to już właśnie odszedłem sobie w temat hip-hopu i takich rzeczy i w ogóle mnie to przestało jakoś interesować.
Mhm.
I tam jak oglądałem jakieś filmy, tak wiadomo jak to, kurde, fajnie było tak, wiesz, ale bym chciał być taki jak on, wiesz, no ale to wiadomo, są bardziej fascynacje, aniżeli realne myślenie, jakby, wiesz, planowanie swojej przyszłości.
Mhm. Realne plany na przyszłość. Mhm. Ale zdaje się, że też piłka nożna gdzieś w międzyczasie była.
O Jezus, piłka to jest non-stop u mnie. Właśnie teraz byliśmy w reprezentacji artystów, graliśmy w Międzyzdrojach mecz z politykami.
Mhm.
Bo ja nie mogę niestety w klubie trenować, no bo czasowo to się w ogóle nie udaje. Ale piłka nożna to jest mój jakby... Ja tam zostawiam po prostu 200%, bo ja jestem jakby bardzo takim, może być żywym człowiekiem, jeżeli chodzi nawet o impulsywność, o ten i jak sobie tak naprawdę ze 2 godziny na treningu pobiegam, nie odpuszczając w ogóle, no to jadę do domu i jest spokojnie po prostu.
Mhm.
Ja lubię ten spokój, bo tak to wstaję i od razu mam coś, wiesz, coś, wymyślam sobie jakieś różne rzeczy, co by tu zrobić.
Mhm.
No i piłka nożna jest właśnie takim, tym bardziej jestem kibicem Legii Warszawa, z racji tego, że się tu urodziłem, ojciec mi prowadzał na mecze, jak byłem mały, taki knypek, latałem sobie między tamtymi tymi siedzeniami.
Mhm.
No i została ta Legia i to już jest tak, że no naprawdę tak.
No zawsze.
Ja jestem wstrzaśnięty na punkcie tego klubu, naprawdę.
Wracając jeszcze do tych szkół teatralnych, to zdaje się, że ty najpierw na jakiejś szkole prywatnej studiowałeś, później była właśnie w Krakowie PWST i teraz jest Akademia Teatralna w Warszawie, więc masz trochę porównanie, jak przygotowuje się młodych adeptów aktorstwa do pełnienia tego zawodu właśnie w przyszłości i jakie są różnice w przygotowywaniu, jakie ty różnice zauważyłeś, co innego jest w Warszawie, czego nie ma w Krakowie, a co było na przykład w tej prywatnej szkole.
Mhm. Tak. Jeżeli miałbym powiedzieć to tym krótko, to mogę powiedzieć, że głównie jakby chodzi o to, na jakich pedagogów trafisz. I to wcale nie zależy od tego, jakby ja mogłem trafić na pedagogów takich, na jakich trafiłem i byli dla mnie, załóżmy, najlepsi, jakich mogłem trafić. Ale z kolei ten sam, znaczy załóżmy, mój kolega na roku trafił na tych samych pedagogów i dla niego to już jest kompletnie nie to. Naprawdę miałem takie marzenia, żeby się zamknąć gdzieś w teatrze na końcu świata, żeby tam przychodziło na przedstawienie 50 osób i jakby, wiesz, jakby żeby jakby
Mhm. I tam sobie dłubać te teksty teatralne.
w takim zamknięciu po prostu żyć, wiesz, bez konfrontacji jakby z większą, szerszą publicznością.
Mhm. No ale poszedłeś na casting do tancerzy.
No tak, no bo właśnie mama zmusiła mnie do tego, żebym zrobił sobie zdjęcia w agencji, wiesz, i w końcu po 3 miesiącach chyba jak mi tak co chwila Że Sebastian, powinieneś już zarobić jakieś pieniądze po prostu, wiesz, my możemy ci pomagać, owszem, dopóki studiujesz, będziemy ci pomagać, <clears throat> no ale i taka sugestia poszła dosyć wyraźna, nie?
Mhm.
No ja tak sobie myślałem, kurde, może faktycznie, no przecież nie będę żył na konto rodziców cały czas, nie?
Mhm.
No i poszedłem do tej agencji, zrobili mi te zdjęcia i tam zadzwonili a propos tego właśnie tancerzy. Ja się zacząłem śmiać w ogóle, bo ja nie tańczyłem.
No właśnie.
Ja mówię, dzwonię, rozmawiam.
A scen tanecznych było sporo.
No tak, no przecież rozmawiam wtedy z agencją i mówię, że nie, że ja tam nie idę w ogóle, że zrobię z siebie idiotę po prostu, wiesz. No bo tak sobie myślałem, że ale warto się pokazać.
Mhm.
No ale jak, wiesz, no jakby raczej nie jestem z tych, którzy nie potrafią, ale robią.
Skoro nie umiem, to co mam pokazywać?
Ale w końcu poszedłem tak zupełnie z ciekawości po prostu.
Mhm.
No jak zobaczyłem, co oni tam robią na tych próbach tanecznych, to po prostu się za głowę złapałem, no bo wiesz, no. No ale ku mojemu zaskoczeniu się stało tak, jak się stało, nie? Czyli jakby dostałem tam tą rolę, którą grałem, no i
Ale dobrze, że tak się stało, czy nie dobrze, że tak się stało? Z perspektywy czasu.
nie wiem, wiesz, to na pewno była to bardzo duża lekcja w moim życiu. Akurat tancerze, to był ciężki czas w moim życiu, bardzo. I osobiście, i jakby zawodowo. <clears throat> Musiałem wyjechać do Wrocławia, byłem tam sam. No i tak się tam ułożyło, a nie inaczej. No i a później to już zrezygnowałem, dlatego, bo się dostałem do szkoły.
Ale przyznaję w jednym z wywiadów, dla mnie moja kariera telewizyjna może skończyć się w tancerzach, mogę pracować w McDonald'sie i siedzieć w teatrze. Nie przepadasz za graniem w serialach?
To nie jest tak, wiesz, to jest... Jak ja bym miał, jakby, wiesz co, jakby... Chodzi o pewien rodzaj wrażliwości.
Mhm.
Jakby ja naprawdę, ten wywiad jest bardzo stary. Ja dosyć głupie rzeczy tam mówiłem. Być może o tym wywiadzie za parę lat będę mówił to samo.
Powiem tak samo. <laughs>
Jest taka szansa. <laughs> W każdym razie jakby to chodzi bardziej o wrażliwość, w sensie, że jakby gdzieś czuję po prostu, że serial nie daje pewnych jakby możliwości twórczych i jakby realizacji marzeń, o których mówiłeś na początku.
Mhm. Mhm.
Chcę szukać tych mechanizmów, a nie schematów. I to mi dał właśnie Majchrzak, mając z nim zajęcia. Oczywiście było ciężko, nie? No bo jeżeli ja z tymi swoimi doświadczeniami i jakby z czymś, co spotykało się często tak, jakby przychodzę na zajęcia i nagle ktoś mi mówi, to jest beznadziejne, co ty robisz i jeżeli masz to robić, to po prostu nie przychodź na te zajęcia.
Mhm. Aprobatą. Mhm.
I zaczyna się w tobie uruchamiać jakby mechanizm obronny, ale też ratunkowy, czyli co się dzieje?
Mhm.
Wiesz, to jest super, że ktoś ci zniszczył ci w zasadzie całą budowlę, a postawił ci fundament tylko, nie?
Mhm.
I ja na tym fundamencie chcę budować dalej, bo to jest fundament, który jest nieskończony. To jest nieskończony. Nie jesteś w stanie określić ram, bo to jest naprawdę fantastyczne, kurde, że spotkałem takiego człowieka, który mi tak pokierował moje myślenie. Bardzo bym chciał przeżyć masę fascynujących przygód z ludźmi na planie, <clears throat> w teatrze, bo to jest naprawdę fascynujące. <clears throat> Ale czy tak mi, czy tak się uda, wiesz, no
Tak będzie pisano. Czas pokaże.
jak na razie się wszystko fajnie układa, nie? I spotykam naprawdę fajnych ludzi w pracy. Teraz Wojtek Smarzowski, <clears throat> czy Janek Komasa, czy Krzysiek Szot. No sporo jest tych ludzi, czy Krzysiek Komander. To są ludzie, którzy chcą jakby robić ciekawe rzeczy i super, że jakby biorą mnie pod uwagę w związku z tym, że chcą to robić i stawiają gdzieś tam mi zadania jakieś, nie? I ja chcę z tych zadań się wywiązywać po prostu tak rzetelnie, no, tak ludzko po prostu, wiesz.
Mhm.
Nie chcę świecić gębą i robić jakichś tam swoich sprawdzonych myków czy coś. To jest idealne, że piękne, że chcesz poruszyć. Że jeżeli wychodzisz do roboty i jakby robisz film, czy robisz spektakl, to chcę jakby wpłynąć na wrażliwość drugiego człowieka. Bo aktor to po prostu poruszacz.
Mhm.
No, na tym polega nasza praca.
Sebastian, ja ci w takim razie życzę sukcesów w dalszym poruszaniu i tego, żebyś na tym fundamencie budował solidną budowlę, więc wielu...
Mhm. Dziękuję. A to już koniec?
No tak, koniec już.
O Jezus, a tyle tu pytań miałeś? To zapytaj mnie o coś jeszcze, co tu jeszcze masz?
<laughs>
<clears throat> Dziękuję bardzo.
I bardzo dziękuję za rozmowę.
Teraz już nie będę ci zaglądał w tą kartkę, bo będę tu siedział 1,5 godziny jeszcze.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.
Tak jest, właśnie tak.